Witajcie kochani w kolejnym filmiku ze zdrapkami. Dzisiaj przychodzę do Was ze zdrapkami za 2 zł. Mamy tu 3 królewskie gry, 2 razy deszcz pieniędzy i jeden worek pieniędzy. Wszędzie pieniądze. Mam nadzieję, że w zdrapkach również. Także bez przedłużania chodźmy drapać. Ok, zacznijmy może od worka pieniędzy. Mamy znaleźć plik lub siódemkę i wtedy mamy sumę razy 2. Więc zobaczymy, jak tam się u nas sprawdzi ten worek pieniędzy. I mamy portfel, diament, bank, monety, podkowa. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, może troszkę Was przybliżę. Ok, drapiemy dalej, mamy klucz, pierścionek i ostatnia jest sztabka. No niestety nic tutaj w drapce nie ma i są różne, więc niestety przegrana. Następnie bierzemy deszcz pieniędzy. Oj, deszcz pieniędzy numer 56, a tamta była w ogóle setna, zobaczcie. No okej. Tutaj też szukamy pliku pieniędzy lub parasolki, która nam podwaja. Także zobaczymy, czy tym razem się uda. Mamy plecak, palmę. Kiedyś chyba w tej właśnie coś wygrałam, nie wiem, czy 2 złote czasem. Chmury, konięczyna, arbuzik i ostatni rząd. Balony. Chociaż tutaj chyba ciężko dość jest wygrać cokolwiek. Ananas. Tak coś pamiętam z ostatniego mojego drapania. Cytryna, awokado i ostatni symbol to cukierek, chociaż piszę tofi, no ale okej. Dobra, sprawdzam kontrolę. Czy są różne? Nie są różne. Okej, druga zdrapka okazała się też pechowa. Czas na następny deszcz pieniędzy. Także szukamy. Mamy róże, chmury, znowu awokado, palma. Bardzo fajnie się tą drapkę w ogóle drapie bez większego wysiłku. Arbuzik, ananas, cytryna i dwa ostatnie symbole to prezencik i plecak. Więc niestety zdrapka okazała się pechowa. Także no niestety to było 69. I czas na królewskie gry. Mam tutaj tą taką granatową, niebieską. I tutaj szukamy diamentu. Kiedyś wygrałam w takiej zielonej, więc zobaczymy, czy tutaj też się coś uda wygrać. Mamy tron, kufer, monety. Powiem Wam, że wszyscy tutaj w tych zdrapkach obiecywali pieniądze po nazwach, a jak na razie to Wam powiem, że jest biednie. I ostatni symbol to tron. Ok, szukam tych kontrolnych, żeby sprawdzić. Ale coś nie widzę. Może tu z boku. Ok, są z boku i są niestety, ale różne. Kolejna zdrapka pechowa. Ok, zostały nam dwie ostatnie, czerwona i taka różowa. Może zacznę od tej czerwonej. Może przyniesie szczęście. Mamy naszyjnik. Jest to numer 32. Kolczyk. Perły. Znowu perły. No szkoda, że nie ma powtórki. Jak są powtórki, to nie ma wygranej. Worek. Złoto i ostatni symbol to kolczyki. I sprawdzamy te kontrolne. Nie wiem, czy one też tu z boku chyba są. I mamy całkowicie różne, czyli pechowa. Ostatnia zdrapka na dzisiaj, taka różowa. Mam nadzieję, że ta będzie szczęśliwsza. Mamy garnek, worek. Kolejny symbol to róża, kolczyki, perły i już ostatnie symbole, worek i złoto. Dobra, sprawdzam kontrolne i są całkiem inne, więc niestety, kochani, wszystkie dzisiejsze zdrapki, które miałam, zaraz zobaczymy, 3, 4, 5, 6, 7 zdrapek, okazały się pechowe. Nie będę Wam się już pokazywać, żeby nie przedłużyć. Dajcie mi znać, czy wolicie te tańsze zdrapki, czy jednak te droższe, bo jak na razie w tych droższych właściwie więcej wygrywamy. Także do zobaczenia, kochani, w kolejnym filmiku. Pa, pa!